Orbis Express Travel. 24 sierpnia 20-dniowa wycieczka po Europie. Zwiedzisz Londyn, Pragę, Wiedeń, Wenecję, Rzym, Florencję i Paryż. 19 września 14-dniowa wycieczka do Wietnamu i Kambodży. 15 grudnia czterodniowy rejs z Sydney do Auckland z dziewięciodniowym zwiedzaniem Nowej Zelandii. Sylwester na Pacyfiku. Rejs z Singapuru na magiczną wyspę Bali. Wyjazd 12 stycznia 2012 roku. We wrześniu, październiku i listopadzie oferujemy 10-dniowe wycieczki do Nowej Zelandii. W naszej ofercie znajdziesz również tanie przeloty do Polski, polskie książki i prasę. 98 91 61 33. A już wkrótce na naszej stronie internetowej będzie można dokonywać rezerwacji lotniczych. Orbis Express Travel. Z nami spędzisz beztroskie wakacje.